Witajcie! Zdarzyło Wam się kiedyś zgubić albo znaleźć coś w pojeździe komunikacji miejskiej? W dzisiejszym odcinku postaram się opowiedzieć Wam o tym, co z jednej strony zrobić w momencie, kiedy coś zgubimy, zostawimy w tramwaju bądź autobusie, ale z drugiej strony powiem Wam, co zrobić w momencie, kiedy znaleźliśmy jakiś przedmiot i chcielibyśmy pomóc mu trafić z powrotem do swojego właściciela. Zapraszam! Myślę, że ten odcinek przede wszystkim powinni obejrzeć wszyscy spoterzy, dlatego że najczęstszym chyba zadawanym tam pytaniem jest to, że coś zgubiłem, znalazłem, chciałbym jakiś przedmiot komuś oddać albo szukam jakiegoś przedmiotu, który pozostawiłem. Słuchajcie, jeżeli zdarzyła się taka sytuacja, że zgubiliście jakiś przedmiot, zostawiliście go w pojeździe komunikacji miejskiej i wysiedliście już z tego pojazdu, to najprościej zgłosić się bezpośrednio do MPK, korzystając albo z numeru naszej infolinii, albo kontaktując się przez chociażby Facebooka, bądź przez maila opinie mpk@mpk.lodz.pl, dlatego że wszystkie przedmioty, które znajdują nasi prowadzący w pojazdach komunikacji miejskiej, albo, o czym zaraz będę mówił od drugiej strony, natomiast ktoś z pasażerów znajdzie taki przedmiot i przekaże go prowadzącemu, trafiają następnie na zajezdnię, a później przekazywane są do naszego biura rzeczy znalezionych przy ulicy Tramwajowej 6. Tam wszystkie czekają przez około 3 dni. Następnie przekazywane są do biura rzeczy znalezionych znajdującego się już w Urzędzie Miasta Łodzi. Natomiast jeżeli w ciągu tych kilku dni uda Wam się zgłosić do nas, a nam uda się odnaleźć dany przedmiot, to po prostu wróci on bezpiecznie do Was. W momencie, kiedy poszukujecie danego przedmiotu, pamiętajcie koniecznie o wszystkich danych, które są nam przydatne, aby ustalić, gdzie w ogóle Wasz przedmiot zaginął. Wiadomo, że pojazdów w ruchu jest bardzo wiele, w związku z czym wskazane jest to, żebyście pomagali nam, chociażby przez to, że wskażecie numer linii, przystanek, godzinę, w której przemieszczaliście się środkami komunikacji miejskiej. Bardzo pomocne będzie też wskazanie numeru bocznego pojazdu.
I w tym momencie pokazuję Wam, jak ten numer boczny odnaleźć. To są te cztery cyfry, które widzicie, czyli 1491, 1498, albo w kolejnym pojeździe będzie to 1495. Te numery znajdziecie z tyłu pojazdu, z boku oraz z przodu. Za chwilę ukaże się numer z boku, tutaj nad drzwiami 1495 i za chwilę przejdziemy do przodu pojazdu. Pierwsza cyfra oznacza numer zajezdni, druga cyfra rok, w którym pojazd został sprowadzony do Łodzi, a kolejne cyfry to są po prostu numery, kolejne numery inwentarzowe. Natomiast, no, tak jak widzicie, 1596 pod kabiną prowadzącego, teraz jeszcze z przodu i za chwilę pokażę Wam, jak ten numer znaleźć w środku pojazdu. On zawsze jest na tyle kabiny i tutaj nie ma znaczenia, czy to jest autobus, czy tramwaj. W tramwaju numery są w tych samych miejscach.
Więc im więcej tych informacji podacie, tym łatwiej będzie nam rozpatrzeć dane zgłoszenie, zidentyfikować pojazd, porozmawiać chociażby z prowadzącym, czy kojarzy, że taki przedmiot się znalazł. W momencie, kiedy natomiast mamy sytuację drugą, czyli znaleźliście jakiś przedmiot, najlepiej będzie, jeżeli przekażecie go właśnie w ręce prowadzącego bezpośrednio. Już wykluczam tutaj to, że ktoś sobie przywłaszcza jakiś przedmiot znaleziony w środkach komunikacji miejskiej. Natomiast bardzo Was prosimy o to, żebyście przekazywali to prowadzącemu właśnie dlatego, że to będzie najprostsza droga do tego, żeby ktoś, kto zgubił daną rzecz, po prostu ją odnalazł i żeby ona wróciła do niego bezpiecznie i cało. Także to są te standardowe kanały, z których należy korzystać w momencie, kiedy coś zgubiliśmy albo znaleźliśmy. Tutaj prowadzący na pewno Wam pomogą. Mieliśmy mnóstwo takich sytuacji, w których właśnie to kierowca czy motorniczy dane rzeczy znajdywali na krańcówkach i następnie przekazywali je właśnie w ten sposób, że trafiały one do naszego magazynu rzeczy znalezionych i dzięki temu mogły być odnajdywane. Odcinek krótki, rzeczowy i na temat, ale mam nadzieję, że w ten sposób pomoże Wam w wielu sytuacjach takich nieprzyjemnych, tak, bo to nie jest nic przyjemnego dla nikogo w momencie, kiedy gubi coś, zostawia jakiś przedmiot, a te przedmioty, które znajdujemy w środkach komunikacji miejskiej, są naprawdę przeróżne, bo były portfele, telefony, różne rzeczy bardzo wartościowe, laptopy, były prace magisterskie, licencjackie, były nawet sztuczne szczęki, więc wydaje mi się, że warto, żeby te wszystkie przedmioty trafiały do naszych prowadzących, a następnie do magazynu rzeczy znalezionych i tam bezpiecznie mogły czekać po prostu na swoich właścicieli. Więc gorąca prośba do tych z Was, którym trafi się znaleźć coś w pojeździe komunikacji miejskiej, żeby po prostu zwrócić na to uwagę, przekazać prowadzącemu i dalej wszystko potoczy się tak, jak powinno się potoczyć. A dzięki temu odcinkowi właściciele zagubionych rzeczy, mam nadzieję, będą wiedzieli, gdzie szukać pomocy i gdzie szukać swoich przedmiotów. Tyle na dzisiaj, dzięki za obejrzenie i do następnego razu. Cześć!